Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Bo z obfitości serca mówią jego usta. Oto słowo Pańskie. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc. Zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Kiedy patrzymy na to, co się dzieje od kilku dni, to widzimy szaleńca. To widzimy, że wojna dzieje się dlatego, że drzewo dobro nie może wydać złego owocu, a złe drzewo nie może wydać dobrego owocu. Ale mówię to po to, żeby pokazać, że każdy, kto nie jest pojednany duchowo z samym sobą, kto nie jest ze sobą, będzie walczył. I każdy z nas mniej lub bardziej nie jest ze sobą i dlatego walczymy często ze sobą. I dlatego też często się oczerniamy. Dlatego widzimy drzazgę w oku, a nie widzimy belki. Nie widzimy belki, to znaczy, że nie mamy wystarczającego kontaktu ze sobą.
Nie można być człowiekiem szczęśliwym, nie mając odwagi, może też często umiejętności, skonfrontowania się ze złem, które jest w każdym z nas. W nas jest oczywiście przede wszystkim dobro. Bóg widział, że wszystko, co stworzył, jest dobre, ale jest też w nas korzeń zła. I jak mówią ojcowie pustyni, to jest taka fraza, którą wielokrotnie do niej wracam, że poznać siebie znaczy więcej niż wskrzeszać umarłych. Że najważniejsza rzecz, jaką w życiu musimy zrobić, to jest poznać samego siebie. Skonfrontować się ze sobą, spotkać się ze sobą, także z tym, co jest dla nas samych niesympatyczne, z czym nie da się wytrzymać, od czego chcemy uciekać, co nas jakoś pogrąża w złych myślach w stosunku do samego siebie, co sprawia, że nie jesteśmy dla siebie łagodni i miłosierni. A każda walka zewnętrzna jest wynikiem tego, że dzieje się w nas walka. Walczymy z innymi, bo walczymy ze sobą. Oczerniamy innych, bo nie możemy wytrzymać, nie możemy znieść spotkania ze złem, które jest gdzieś w każdym z nas. Być szczęśliwym to się zgodzić na to, że nie jestem idealny, że nie jestem samą dobrocią, że jest we mnie zły korzeń, jakiś zły korzeń, z którym sobie nie radzę, albo z którym sobie radzę mniej lub bardziej. Być szczęśliwym człowiekiem to nie oznacza być człowiekiem doskonałym. Być człowiekiem szczęśliwym to znaczy być człowiekiem prawdziwym, czyli poznać prawdę o sobie. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ta prawda o tym, że jestem dobry, ale także prawda o tym, że w to dobro gdzieś wplątało się i wplątuje się zło i sobie z nim nie radzę. Ale także prawda wyzwalająca, że jest ktoś, kto przyszedł, żeby belkę z mego oka wyciągnąć i z niej uczynić belkę Krzyża Świętego. My sobie wytykamy belki i drzazgi, innym belki, sobie drzazgi. I w ten sposób prowadzimy wojnę, która nigdy nie może się skończyć. Prowadzimy dyskusję na zewnątrz, ale także wewnątrz siebie. I oczywiście to nie chodzi o to, żeby nie rozmawiać o rzeczach trudnych, żeby nieraz nie usłyszeć też pod swoim adresem, czy też nie przyjąć po prostu jakichś wiadomości, które są trudne, które są bolesne.
Ale na końcu zawsze musi być otwartość na przebaczenie. Wpierw przebaczenie sobie, bo wszystkie sytuacje konfliktowe nas obnażają. Obnażają nas z różnych wyobrażeń, z różnych oczekiwań wobec siebie. Konflikty nas obnażają, ale tylko po to, żeby też otworzyć nas, jeśli jesteśmy ludźmi wierzącymi, na przyobleczenie się w Chrystusa. Czyli przyobleczenie się w Jego przebaczenie, Jego miłosierdzie, właśnie w to, że On nie jest oskarżycielem. W Apokalipsie świętego Jana słyszymy: bo oskarżyciel naszych braci, ten, który ich oskarża przed Bogiem, został strącony. Oskarżyciel został strącony przez Chrystusa na krzyżu. I w czasie ukrzyżowania dokonał się sąd, gdzie oskarżyciel został pokonany, a Jezus tchnął na nas ducha obrońcę, parakleta, który nas broni. I to jest obrona bez naiwności, bez zamykania oczu, uszu i ust na zło. To nie jest jakaś bierna obojętność. Duch Święty jest duchem prawdy, ale też przychodzi, żeby nas obronić i powiedzieć: Twoja belka została wyciągnięta z Twojego oku i jest krzyżem, stała się krzyżem. I jest teraz Twoim pokojem i pojednaniem. I przylgnij do tej belki. Ta belka już Ciebie nie oskarża. Ta belka nie jest już Twoim oskarżeniem, ale jest Twoim pojednaniem i pokojem. I to nie jest rzecz jednorazowa. Musimy ciągle na tą prawdę się otwierać, bo ciągle będziemy, niestety, jesteśmy ślepi, którzy prowadzą ślepych, bo jeszcze do końca nie spotkaliśmy się ze sobą, jak święty Jan pisze, jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie objawiło, czym, kim będziemy. Jeszcze nie mamy tej pełnej odwagi, jeszcze nie mamy takiej bezwarunkowej ufności, która nas wyzwoliła z lęku, żeby stanąć przy sobie, żeby stanąć przy swoim życiu, także przy tym, co jest trudne i zgodzić się to, że jestem grzesznikiem. Ale jeśli przyznam tą prawdę, że jestem grzesznikiem, którego Bóg nie oskarża, Bo Chrystus wziął belkę na siebie i sam stał się grzechem, jak pisze święty Paweł. On dla nas stał się grzechem. To On jest oskarżony, bo każdy powieszony na krzyżu jest przeklęty, jak mówi Księga Powtórzonego Prawa. Za chwilę Wielki Post. Ale myślę, że już warto jakby wejść w to, że On został oskarżony. On wszystkie belki, które widzimy w innych i wszystkie drzazgi, które widzimy w sobie i które nam uwierają i z którymi nie możemy wytrzymać i które są źródłem naszego stresu, smutku, braku łagodności wobec siebie. On to wszystko wziął na siebie. On jest oskarżony, a my jesteśmy usprawiedliwieni. Pozwolę sobie przywołać słowa, które autora rosyjskiego, co może być paradoksalne w tych dniach, ale który napisał takie słowa, to jest tylko fragment takiej duszy jego wypowiedzi. Mikołaj Bierdiajew, to jest myśliciel religijny z XIX wieku, który też bardzo mocno był zaangażowany w takie pojednanie między chrześcijanami. I on pisze tak. Niesprawiedliwą jest rzeczą składać całą odpowiedzialność na zło i złych. Pojawiło się zło i źli, ponieważ w dobru i w dobrych było za mało dobra. Pojawiło się zło i pojawili się źli, bo w dobru i w dobrych było za mało dobra. To znaczy, co było? Była obojętność. Były zamknięte oczy, uszy i usta. I myślę, że ta dzisiejsza Ewangelia nas zaprasza do tego, nie bądź obojętny. Nie bądź obojętny także na to zło, które w sobie widzisz. Nie bądź także obojętny na twoje gdzieś milczenie, uciekanie przed złem, zamykanie oczu na nie, bo nie mogę z tym wytrzymać, bo się boję oskarżenia. Nie bądź obojętny. Myślę, że to jest wezwanie, które dzisiaj brzmi bardzo tak konkretnie i brzmi jako takie wezwanie do odpowiedzialności, że to, co patrzymy na zewnątrz i teraz czym się gorszymy, nie spadło z nieba.
Żadna wojna nie spada z nieba. Nie Bóg jest jej autorem, ale ludzie, którzy nie są szczęśliwi. Autorami każdej wojny i każdego konfliktu jesteśmy my, jeszcze nie do końca szczęśliwi, bo nie do końca pojednani z samym sobą. Bo nie mogąc wytrzymać ze złem w sobie i nie wierząc czy nie ufając, że to zło zostało wzięte jak belka na postawienie krzyża, który jest naszym pokojem i pojednaniem, uciekamy od siebie w stronę walki i konfliktu. I pewnie ta walka nie ustanie, ale możemy ją minimalizować. Możemy ją w sobie ją spowalniać i pracować, żeby tej wojny w nas nie było, nieustannie w mocy Ducha, który nie jest oskarżycielem, ale jest pocieszycielem, konfrontować się z tym, co słyszeliśmy w pierwszym zdaniu. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Nie możemy swojego szczęścia poprowadzić, będąc niewidomi, to znaczy będąc nieświadomi także tego, co w nas jest słabe, co jest w nas kruche, co jest naszą trudnością, co jest naszym potrzaskiem, co jest naszym ościeniem. A świadomość, uświadomienie sobie tego i przyjęcie i pojednanie się z tym i przygarnięcie siebie w tym doświadczeniu zła jest wyzwalające, jest uszczęśliwiające.